Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Mirosław Pietrucha, wiceprezydent Opola. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezydencie, zima znowu zaskoczyła drogowców, tym razem dlatego, że nie przyszła. Śniegu to chyba w ogóle nie mieliśmy w Opolu.
Tak, to druga taka zima. Rok temu również rozmawialiśmy o tym, że rzeczywiście udało się zaoszczędzić sporo pieniędzy. Zaoszczędzić w tym znaczeniu, że nie wydaliśmy jej na utrzymanie stanu dróg na odpowiednim poziomie.
To drogowcy i samorządowcy się cieszą, bo kasa pełna, martwią się tylko dzieci, bo nie macie na sankach pojeździć.
To prawda, rzeczywiście, żeby pojeździć na nartach albo na sankach, trzeba wyjechać po prostu z Opola i to już jest powoli praktyka. Natomiast dla nas ważne jest to, że te pieniądze pozostają w dalszym ciągu w systemie na utrzymaniu dróg, tym razem wiosennym, letnim i jesiennym. I im mniej pieniędzy miasto wyda na utrzymanie zimowe, tym więcej pieniędzy będzie na utrzymanie stanu dróg, chodników w ciągu roku, a także na drobne bądź większe remonty.
Czyli bo tych dziur w zasadzie dużo też nie ma, bo to nie była ostra zima, tak jak mówimy, ich na jezdniach nie widać, także nie będzie nawet co lepić.
To prawda, no, te uszkodzenia są tak czy inaczej, natomiast najbardziej niebezpieczne i szkodzące nawierzchni jest przechodzenie z niskich temperatur w takie temperatury w okolicach 1-2 stopni i one najczęściej powodują te najpoważniejsze uszkodzenia, a takich wahań temperatur także tej zimy uniknęliśmy.
No i to solenie szkodzi też samochodom i butom.
Szkodzi, natomiast oczywiście miasto od kilku lat stara się ograniczać ilość tych środków niebezpiecznych, używać jakichś alternatywnych. Na szczęście w tym roku tych środków naprawdę wykorzystaliśmy bardzo mało.
To ile pieniędzy zostało w kasie z tytułu braku śniegu i braku mrozów?
Budżet MZD jest skonstruowany w taki sposób, że na wszelkie działania związane z utrzymaniem dróg ma w ciągu roku w okolicach 3 milionów złotych i z tego koszyczka wykorzystuje pieniądze na utrzymanie czystości, a w zimie to oznacza odśnieżanie, utrzymanie chodników i te pieniądze służą potem także w ciągu roku innym czynnościom związanym z utrzymaniem porządku. Ten rachunek jeszcze nie jest oczywiście zsumowany, bo głównie zima w MZD polegała na utrzymaniu mostów, wiaduktów. Tamte zjawiska związane z gołoledzią najczęściej się pojawiają ze względu na sąsiedztwo wody, ale te wydatki w mojej ocenie nie przekroczą miliona złotych.
Czyli ta pozostała kwota, 2 miliony złotych, że tak powiem, zostają nam na remonty i różne inne prace.
Tak jest.
A tych na drogach zawsze nie brakuje.
Chętnie je wykonujemy, tym bardziej, że rzeczywiście natężenie ruchu w Opolu rośnie, a to także się przekłada na jakość chodników i ulic.
Taki temat drogowy numer jeden w ostatnim czasie to most na Niemodlińskiej. Można po nim jeździć, czy jest obawa o to, że w którymś momencie możemy wylądować w wodzie?
Staramy się. Most jest oczywiście pod stałym nadzorem. Poza badaniami takimi głębokimi, które wykonaliśmy pod koniec ubiegłego roku, praktycznie co miesiąc oceniany jest jego stan techniczny i możemy z tego mostu oczywiście korzystać dzisiaj bez żadnych obaw. Natomiast faktem jest, że stan tego mostu wymagał będzie remontu i te przygotowania, które w tej chwili czynimy, także te ograniczenia, które wprowadziliśmy dzisiaj, one mają na celu utrzymanie tego obiektu na takim stanie, aby mogły z niego korzystać pojazdy, a my moglibyśmy się w tym czasie przygotować do przeprowadzenia remontu.
Chcę pan powiedzieć, że żeby utrzymać go w takim stanie jak najdłużej, zanim zacznie się remont.
Tak, tak, to prawda. Mamy jednak nadzieję, że te pierwsze już ważne elementy związane z remontem tego mostu uda się rozpocząć w tym roku.
Co to jest? Te pierwsze elementy, jak to należy rozumieć? Zamknięcie całkowite?
Chcielibyśmy, nie, oczywiście nie, chcielibyśmy wybudować kładkę pieszo-rowerową, która jest już elementem tego nowego projektu. Ta kładka zostanie wybudowana obok istniejącego mostu. Ona jest o tyle ważna, że pod tą kładką, poza oczywiście tym, że będzie służyła pieszym i rowerzystom, zostaną podwieszone wszystkie instalacje, które w tej chwili wiszą na tym moście i to będzie moim zdaniem istotny element związany z odciążeniem tego obiektu. Drugą rzecz, którą nam może...
I to będzie taka kładka, która będzie na stałe, tak? To nie będzie jakaś czasowa.
Tak, oczywiście. Nie, to jest rozwiązanie docelowe i ono pozostanie również po zakończonym remoncie. Pozwoli nam również przenieść ruch pieszy i rowerowy na tę kładkę, a to z kolei umożliwi poszerzenie tego mostu, czyli uzyskanie tego efektu pełnych dwóch pasów w obu kierunkach.
Co poprawi jakby przepustowość na Niemodlińskiej.
Zdecydowanie. Element tej kładki jest jeszcze o tyle ważny, że pozwoli on także zdemontować pewne elementy chodnika. To są płyty betonowe, które leżą po jednej i po drugiej stronie. To jest kilkaset ton obciążenia i również to działanie pozwoliłoby odciążyć ten obiekt, doprowadzając już do sytuacji, w której ruch praktycznie będzie trwał do ostatnich dni tuż przed rozpoczęciem remontu.
Mhm. A kiedy ten remont może się rozpocząć?
Teoretycznie już w drugiej połowie tego roku, ponieważ te dokumenty, które w tej chwili przygotowuje MZD, one są już na ukończeniu w odniesieniu do tych spraw remontowych związanych bezpośrednio z obiektem. To będzie tylko i wyłącznie kwestia znalezienia finansowania na to zadanie.
Ile to może kosztować?
To są oczywiście pewne szacunki, ale szacujemy, że co najmniej 20 milionów złotych.
Chcielibyśmy, aby, i to nie jest przecież żadna tajemnica, aby część tych kosztów zostało sfinansowanych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, tych środków, które otrzyma aglomeracja opolska w ramach tak zwanego ograniczenia niskiej emisji.
I co z ruchem kołowym na czas remontu mostu? Już dzisiaj możemy powiedzieć, albo co będzie, tylko będzie jakaś rezerwowa przeprawa w tym czasie?
To jest oczywiście absolutne wyzwanie dla wszystkich, którzy zajmują się organizacją ruchu na terenie miasta. Wiem, że będziemy chcieli zminimalizować efekt negatywny. Jak wiadomo, Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej, przepraszam, Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska nie udzieliła zgody na stworzenie tymczasowej przeprawy, a więc będziemy musieli działać w ramach tego systemu, który mamy. Tutaj zakładamy dwa typy działań. Po pierwsze, chcielibyśmy ograniczyć już naprawdę do niezbędnego czasu zamknięcie samego przejazdu, czyli ta koncepcja z budową mostu obok istniejącego i potem nasunięcie go niejako już na przygotowane podpory. To jest jeden z takich pomysłów, jak ograniczyć czas zamknięcia przejazdu. A drugi to oczywiście wszelkie działania związane z organizacją ruchu, z takim zaplanowaniem także ruchu publicznego, żeby on stał się alternatywny w stosunku do samochodów osobowych korzystających z tego przejazdu. Co to może być? To mogą być rozmaite próby uatrakcyjnienia oferty Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego. To jest także taka organizacja ruchu na moście zaodrzańskim, aby w jakichś godzinach na przykład preferować przejazd autobusów, czy preferować przejazd komunikacji publicznej, kosztem oczywiście samochodów osobowych. Nie mówię o całkowitym zamknięciu, ale bardziej o dopasowaniu do tych fal, które rano i szczególnie po południu przetaczają się przez ten most. To mogą być na przykład takie oferty jak łączenie biletu komunikacji miejskiej z Regio, które umożliwią na przykład, że część osób dojeżdżających z Zaodrza będzie korzystało, to się może wydawać fantastyczne, ale jednak sporo takich osób dzisiaj jest, korzystało z przejazdu pociągiem, na przykład relacja Opole Zachodnie, Opole Główne.
Czyli będą samochód zostawiać pod domem.
Tak. I to będą takie działania miękkie, ale moim zdaniem istotne. Natomiast tym najważniejszym będzie skrócenie do minimum czasu zamknięcia tego przejazdu i być może skorelowanie to także z okresem wakacyjnym, kiedy badamy to, ten ruch w Opolu jest najmniejszy.
Niemodlińska to jest jeden temat, ale, że tak powiem, inny ważny temat komunikacyjny to budowa nowej przeprawy. Czy już jesteśmy jakby bliżej tej decyzji? Możemy coś więcej powiedzieć o tym, w którym miejscu ona powstanie?
Jesteśmy bliżej o tyle, że wiemy, gdzie nie powstanie, a także z tych trzech koncepcji jedna już zdecydowanie odpadła, pozostałe dwie, czyli trasa średnicowa i przeprawa w ramach obwodnicy południowej. Zostały już zamknięte dyskusje, konsultacje w sprawie południowej.
W sprawie Bolko.
Bolko jest, jak wiadomo, już nieaktualne.
Wyeliminowane.
Pozostaje więc trasa średnicowa. Mamy wstępne informacje, że w najbliższym czasie również dyskusja publiczna związana z trasą średnicową będzie podjęta i tak naprawdę Opolanie, ale także my wybierzemy z tych dwóch opracowań. Na razie
Pewnie dyskusja będzie gorąca, bo mieszkańcy Pasieki, podejrzewam, nie ucieszą się z tego rozwiązania.
z pewnością tak. Natomiast my chcielibyśmy poddać, tak jak to zresztą zapowiadał już prezydent Zembaczyński, no nie trzy, ale dwie koncepcje pod osąd publiczny i dobrze opinię publiczną w Opolu zapoznać z tymi pomysłami, ale także oczywiście w ramach tego, w jaki sposób one mogą być realizowane. Problem dzisiejszej rozmowy polega na tym, że my jeszcze nie wiemy, jakie warunki narzuci Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska przeprawie w ramach tzw. Trasy średnicowej.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Trzymamy kciuki, żeby śnieg nie spadł i żeby było jak najwięcej pieniędzy na remonty w tym roku.
Dziękuję bardzo.
Mirosław Pietrucha, wiceprezydent Opola, był gościem Drugiej Kawy.